Jestem z siebie dumny. Właśnie złożyłem wniosek na 100 tysięcy na stworzenie Centrum Mądrości Mieszkańców. To jest zupełnie innowacyjna struktura, w której będziemy mogli się poznawać, lepiej rozumieć, czuć i organizować w mądry sposób, przez to ułatwiając sobie życie i upraszczając. Oczywiście <laughs> mam doświadczenie już w tym i wiem, że na początku, żeby to w ogóle ludzie to zrozumieli, no to <laughs> trzeba zawsze dążyć do tych najmądrzejszych, najciekawszych, którzy mają już tą pogłębioną świadomość, ponieważ normalny człowiek w takiej wychowywaniu społecznym, no to tam tej mądrości za wiele nie ma i stąd jest tak, jak jest, tak? Stąd jest też ta taka mentalność, jaka jest. Natomiast będziemy to wszystko sobie tutaj przemieniać właśnie w takim elitarnym gronie, no bo dla mnie, słuchajcie kochani, wy, którzy macie w sobie mądrość, tą właśnie głębię, to właśnie nastawienie naprawdę, no to jesteście prawdziwymi ludźmi, tak? Jeżeli człowiek jeszcze funkcjonuje gdzieś w takim zasłyszaniu, powtarzaniu bezmyślnym, no to taki człowiek może robić więcej szkody. To widać właśnie, jeżeli chodzi o w ogóle środowisko, tak, degradację. O te różne dziwne rzeczy, gdzie ludzie wzajemnie się manipulują, zniekształcają obraz rzeczywistości i karykaturyzując. Także jakby tutaj, no czekałem troszeczkę na to, żeby ktoś może tutaj zrobił z naszych. Natomiast <laughs> mało komu się chce. Ale tutaj jak jestem, no przestrzeń tak się przełożyła, że postanowiłem to jakby tutaj ogarnąć i jesteśmy. Także to będzie w przyszłym roku, w 2021. Rozmawiałem już nawet z prezydentem, też się podpisał. Już tam myślał też o jakimś miejscu, w którym będziemy to robić. No i tak się zacznie, tak? Żebyśmy kształcili ludzi już w takim świadomym dyskursie. Żebyśmy też stworzyli takie media niekomercyjne, tylko takie wolnościowe właśnie, <laughs> mądre media, tak? To jest podstawa. Bo w tych komercyjnych tam nie ma prawdy, tam jest tylko to, co ktoś nas posmaruje i w ten sposób to się tam daje i to jest wszystko takie na kluczu, tak, zastraszania, albo takiej sensacji taniej, emocji i tak dalej. No i to generalnie już jest takim, no po prostu passé, tak, gdzieś dla tych z nas, którzy już się jakby bardziej po prostu pragną żyć naturalnie, w zgodzie ze środowiskiem, ze sobą i tworzyć prawdziwe relacje, tak, to właśnie pogłębione. Więc w tym centrum, no, jest tutaj bardzo duży wachlarz możliwości, co będziemy sobie tam robić. No tak chciałbym, żeby na początku była przynajmniej jakaś jedna chociaż salka dodatkowa, w której będziemy mogli robić warsztaty, wykłady, spotykać się w takim właśnie świadomym dyskursie dobrego samopoczucia, Otwierać się na siebie, poznawać się w taki właśnie no, najlepszy sposób, czyli właśnie w dobrym środowisku, więc będziemy tutaj kształtować przede wszystkim dobre, przyjazne środowisko oparte na prawdziwości, czyli żyjąc swoim życiem, gdzie możemy się uwolnić od jakichś takich właśnie tanich manipulacji, których gdzieś się trwa, tak, gdzie jedni wykorzystują drugich, gdzie się pojawia ten cały COVID, tak, czyli COVID, czyli identyfikator bydła, gdzie jedni, zobacz, patrzą na innych jak na bydło, wykorzystują się, a potem ta karma wraca. I tutaj po prostu będziemy przenosić w tryb życia swoim życiem, doceniania tego, co mamy. A jednocześnie poprzez odpowiednie filtry będziemy też wyłapywać różnego rodzaju manipulacje, też, no, które są najczęściej no, nieświadome. No nie ma świadomych manipulatorów. Manipulatorzy zawsze są ofiarami, tak, manipulacji. Tego, że się zasugerowali czymś, czy sami wkręcili się, nie wiem, że coś jest złe, że i tak, że to jest, to tak to funkcjonuje w zły sposób i na podstawie tego taki człowiek będzie jakby no, negatywnie funkcjonować. I dobrze jest to wiedzieć, dobrze jest sobie właśnie odkrywać pole energetyczne, jak funkcjonujemy, jak się czujemy z kimś, ze sobą, jakie są w ogóle zakresy naszego funkcjonowania, jakie są talenty, możliwości w ogóle, to znaczy człowiek. I oczywiście będziemy stwarzać takie miejsce, w którym jakby łatwiej będziemy się w tym wszystkim jakby odkrywać, poznawać, a nie dawać gotowe jakby odpowiedzi tylko, tak? Bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy się naprawdę odkryli, jak fajnie jest być sobą, widzieć, czuć, tak? Przejawiać już przez tą zewnętrzną świadomość zmysłową, ale też wiedzieć, że jesteśmy czymś ponad tym. Jesteśmy tak naprawdę wewnętrzną świadomością nieuwarunkowaną, która ma bezpośredni dostęp do miłości, czyli do zasilania bezpośredniego, a nie tego bateryjkowego, jak ta świadomość zewnętrzna, która opiera się na pamięci, na pewnych skojarzeniach, wrażeniach, porównaniach, ocenach, oczekiwaniach. Także no zaczynamy już sobie to powolutku. Na razie, jeżeli chodzi o losy świata, to ja to widzę tak, że w kwantowym świecie, tam gdzie ja sobie tutaj rozpoczynam coś, to tym samym pokazuję, że już w pewien sposób jestem gotowy na to, żeby no, stworzyć coś od podstaw i tam wszędzie, gdzie też ty, słuchając to, czy czując, czy postępując zgodnie z tym, co naprawdę czujesz wewnętrznie, z wewnętrzną prawdą, tam się spotykamy i te światy, można powiedzieć, przetrwają. Inne, no to idą pod kosiarę, bo to trochę tak jest jak z chorobą, tak? Jak przychodzi choroba, zbiera żniwo, bo choroba jest tam wszędzie, gdzie jest funkcjonowanie bez sensu, tak? Gdzie człowiek coś robi w takiej dziczy, lęku, obawach, stresie, no i to jest coś, co jest wykańczające.
Natomiast kiedy wybierasz prawdziwość, kiedy się potrafisz zatrzymać, kiedy jakby jakaś taka presja dziwna zewnętrzna, te dziwne uwarunkowania już tutaj nie dochodzą, a nie dochodzą dlatego, ponieważ poprzez prawdziwość dosłownie stwarza rzeczywistość. Tak, ci, którzy manipulują gdzieś tymi owcami, tak, czyli muszą pierw ich zamienić, tak, czyli wkręcić, że ty nie jesteś człowiekiem boskim, ty nie jesteś dzieckiem boskim, ty jesteś baranem boskim. A jak już jesteś baranem, no to co? To barana się bosko strzyże, a na końcu w boskim kebabie wylądowuje. I to jest, no jest to prawo destrukcji i kreacji. Jeżeli ktoś nie czuje wewnętrznie prawdziwości, to znaczy, że gdzieś jest jakąś już w powierzchni w pewnej, tak? Jeżeli już w tej powierzchni gdzieś jakby zostaje, no to jest, jakby ulega zmieleniu, tak? Tej entropii. Natomiast życie nie jest tak prymitywne i tak jednotorowe, jak się ludziom wydaje, że idzie czas w jedną stronę, czy że jest Bóg, albo niektórzy myślą, że nie ma. Nie, ci, którzy myślą, że nie ma, tak naprawdę gdzieś są odłączeni już od tego. Albo w inny sposób przejawiają tą kreację, że sami przez tą boskość się przejawiają, czy też po prostu mają inną definicję na boskość, że to jest świadomość, kreacja. A też są oczywiście ludzie właśnie odłączeni, którzy już są takim ciepłym jedzeniem i gdzieś się nawzajem jedzą, tak? I ta karma potem gdzieś tam wraca, tak jak wiesz, jedzą powiedzmy te krówki, te młode krówki, te dzieci, tak zarżnięte i zamordowane, żeby je sobie zjeść dla próżności podniebienia. No to tacy ludzie widać, wiesz, no niski poziom empatii, mają to gdzieś, tak, wszystko w dupie. No i generalnie takim ludziom ani nie zaufasz, ani oni sami sobie nawet nie ufają. No i generalnie, więc na takim wymiarze, no tam są zaraz monopole się tworzą, gdzie z takimi ludźmi się, no trzeba wręcz kontrolować, manipulować, bo tacy ludzie są groźni, niebezpieczni dla siebie, tak? Jeżeli człowiek funkcjonuje w głupi sposób, no to będzie ogłupiać innych, będzie marnować energię. A na to nasza świadomość jakby się nie godzi, ponieważ po co marnować coś, marnować potencjał, jeżeli można żyć i cieszyć się jakby funkcjonowaniem właśnie w mądry sposób. Dlatego też to centrum powstaje z myślą o was, kochani, o waszym prawdziwym ja, o naszym prawdziwym ja, w którym jesteśmy sobą, czujemy się dobrze, mamy ten kontakt pełny z naturą, ze sobą. Jest to poczucie szczęścia, wewnętrznej dynamiki, która pozwala nam robić, osiągać prawdziwe wyniki. Także idę sobie tutaj i się tutaj z tobą tym dzielę, no bo jakby to nie patrzeć, no target jest prosty.
Ja już, wiesz, przez ileś naście lat, tak, gdzieś jakby przemawiam do ludzi i ja dziś sam wiedziałem gdzieś może na początku na tym, że człowiek, który gdzieś jest w tym ogłupiałym systemie zamknięty, zblokowany, to jest jakby zastygnięty i on nie potrafi z tego wyjść. On jest tak jak, wiesz, ukrzyżowany, tak? Gdzieś przy jakimś krzyżu siedzi i z takim człowiekiem lepiej po prostu pogodzić się z jego odejściem. Natomiast zajmować się tymi ludźmi, którzy mają w sobie energię, potencjał, którzy są rozgrzani, którzy już sami działają. I jeżeli w ten sposób właśnie działamy, to jest mądre, ponieważ w ten sposób, jeżeli poznajesz ludzi, którzy są właśnie mądrzy, których czujesz świetnie, bo nawet nie muszą być wcale, może im się wydawać, że nie są mądrzy, to nawet nie o to chodzi. Chodzi przede wszystkim o to, jak ty się czujesz z takimi osobami, czy one cię bezwarunkowo akceptują, czy rezonują, czy jest ten integrujący rezonans. I on się też zawsze zadziewa, kiedy ty po prostu robisz swoje. Tak jak ja teraz, tak? Robię coś, co ma sens, ma najwyższy sens, tak naprawdę, najwyższy priorytet na świecie. To znaczy nie ma wyższego priorytetu od tego, żeby robić takie właśnie centra mądrości, miejsca, gdzie ludzie mogą być sobą, dobrze się czuć, swobodnie poznawać w takim świadomym dyskursie, w jakim po prostu człowiek jest człowiekiem. I przez to rozgrzewać się. I zobacz, i do takiego miejsca będą przychodzić ludzie, którzy już są rozgrzani, którzy sami gdzieś już szukają prawdy, którzy, no bo to też jest tak, zauważyłem, że ludzie tacy często czytają podobne książki, tak? Osho, De Mello, Eckhart Tolle, to Potęga Teraźniejszości, Murphy, Potęga Podświadomości. Tego typu tematyka jakby też się staje się bliższa, Kurs Cudów. Inne takie właśnie książki o tematyce duchowej, też kwantowej, tak, gdzie już ogarniamy jakby tą wielowymiarowość rzeczywistości, w których sobie jesteśmy, tak, w tym robisz coś, co jest zgodne z twoim sercem, z czymś innym, co jest zracjonalizowane przez umysł, że jest dobre. No i widzisz, jaka jest różnica, że tam zawsze wszędzie, gdzie głowa, to jest wszystko taki trochę eksperyment bez serca, który prędzej czy później musi upaść. Natomiast to, co robisz z serducha, to zawsze jakby działa dobrze. Uwalniasz się przez to z ocen i jesteśmy, wiadomo, na jednym i na drugim. Kiedy dobrze się ze sobą czujemy, kiedy jest to integracja, no to wszystko jakby znikają granice. Nie? Sami to już pewnie zauważyliście, że jak jesteśmy w gronie ludzi, których bardzo dobrze czujemy, gdzie jest wzajemne wsparcie, uzupełnianie się, to gdzieś te granice się zamazują i bardziej czujemy, jakbyśmy byli jednym organizmem. To jest takie zintegrowanie, nie? Że każdy z nas wie, co ma robić. Jest takie połączenie, ale też tam potrzeba, by występowała bardzo mocna jakby relacja. Tak? Teraz jak byłem na festiwalu Kosmos, to też poznałem kilka takich relacji.
Też przybliżyłem te relacje, które już miałem wcześniej, tak, ze znajomymi, z przyjaciółmi. No i miałem bardzo mocne też stany, też łzy, wzruszenia, takie poczucie właśnie ujednolicenia, takie zobaczenie w tej drugiej osobie właśnie tej takiej boskości, tej świadomości, tego piękna, tej cudowności, tej wspaniałości. I też ze wzajemnością, nie? Gdzie jak to jest, to wiesz, czujesz, że jesteśmy już we dwoje, nie? Jesteśmy, wiesz, w czwórkę, w grupie, tak? I że podobnie rezonujemy. I to jest, wiesz, to jest takie autentyczne, to jest coś takiego nawet przewyższające te wyobrażenia na temat życia, funkcjonowania. Gdzie jak już raz doświadczysz czegoś głębszego, tak, tej głębszej rzeczywistości, to widzisz, że ta taka demonstracyjna, można powiedzieć, tak, spłycona w społeczeństwie, no jest po prostu, no kant dupy rozbić, nie? Takie coś, no gdzie masz kontakt z ludźmi, którzy, wiesz, no funkcjonują jak te erytrocyty, można powiedzieć, bez jąderek, bez jakiegoś wewnętrznego podejścia, naśladują się nawzajem, osądzają, porównują. Mają często sztucznie zawężone jakby percepcje na widzenie problemów, czy na zapierdzielanie, gdzie nie mają jakby czasu dla siebie nawet. No i okej, ty po prostu rozumiesz, że to nie jest twoje środowisko. Tylko zaczynasz ogarniać i też przez to uwalniasz się od oceniania, tylko widzisz, że ty jesteś bardziej, reprezentujesz te komórki odpornościowe różnych typów, które mają już odpowiednio zaawansowaną świadomość, stąd tak bardzo cenisz różnorodność, tak, widzenia, dopełnienia, gdzie widzisz, że coś jest z jednej strony falą, ale z drugiej strony staje się cząstką. Widzisz, jak te poziomy energetyczne, jak częstotliwości, wibracje, w zależności od tego, czy się jest sobą, czy nie, czy się jest właśnie bardziej w umyśle, jakby się zmieniają. Tak? Im bardziej jesteś sobą, tym bardziej czujesz miłość, tym bardziej jesteś w sobie zakorzeniony, tym bardziej jesteś w obecności, tym jest większa błogość właśnie, która się też sprzęga z tym bardziej, że jesteś jeszcze bardziej w obecności. I te wibracje wówczas jakby tak przyspieszają, czy jest takie zespolenie z tym, co się dzieje wokół. Jakby się przejawiasz bardziej w polu. Tak, stąd możesz też pojmować lepiej to pole serca, które jest wiele, wiele razy większe, potężniejsze niż pole umysłu, który w zasadzie przypomina bardziej księżyc w nocy, który tylko odbija, tak, promienie słońca, które można powiedzieć, że porównując, że słońce właśnie jest naszym sercem, jest tym, co samo w sobie nie ma cienia, promieniuje pięknie, dając początek życia, światła. No i to się wszystko fraktalnie tutaj holograficznie przejawia w różnych wymiarach, tworząc te wszystkie piękne formy w całej tej różnorodności. Łącznie z naszym ciałem, z organizmem, tak, który odzwierciedla też jakby cały kosmos, wszechświat. No i sobie jesteśmy. I to są takie nowe czasy, widzisz, w których, wiesz, mamy to, co mamy.
No i tworzymy. Widzisz, na początku, wiesz, dla człowieka normalnego, zobacz, to co mówię, to jest, może być jakieś inne, może nawet dziwne, bo to jest coś, że takim człowiek czuje się gorzej, tak? Ponieważ gdzieś często zmarnował swoje funkcjonowanie na rzeczy, których nie lubi, jest często z ludźmi, których nie chce, dlatego to są filmy i przekazy dla tych ludzi, którzy wybierają prawdziwość, bo nie ma głupich ludzi z natury, tylko mogą być różne dziwne zachowania, tak, które wynikają z lęku, z jakichś braków. A kiedy coś takiego robisz, no to wiadomo, że w braku jest zawsze no, jakiś błąd, zawsze jakieś zawężenie, tak, jakiś lęk, jakiś fałsz, no, bo wkręciłeś się w coś, co nie działa. Także na ten moment już tutaj widzicie, powtarzam pewne rzeczy, które są istotne i ważne, najważniejsze na świecie. Nie ma niczego ważniejszego, jeżeli uważasz, że jest, to bardzo chętnie tutaj przeczytam, ponieważ też, no ja to bym, wiesz, już był sobie w swoim królestwie, natomiast na ten moment jeszcze widzę, że są pewne rzeczy do przerobienia i stąd tutaj się manifestuję w postaci ludzkiej, chociaż tak naprawdę bardziej się przejawiam, czy utożsamiam się z duchowością, z taką właśnie energetyką, gdzie z poziomu której możemy mieć zawsze piękne jakby ciała, piękną rzeczywistość. Trochę jest tak jak